A zobaczcie jeszcze, co Ami przed chwilą znalazł. Chyba u siebie w plecaku. Nie wiem, jak to się stało, ale to jest nasz pierwszy, no, tak, nasz pierwszy y, bilet, jaki zakupiliśmy w Londynie, jak tam dojechaliśmy. Nie wiedzieliśmy jeszcze, jak się tam poruszać, więc, więc kupiliśmy taki uniwersalny, całodzienny za pięć pięćdziesiąt, ale tylko na autobusy. Okazało się, że dużo bardziej opłacalne było to, aby przechodzić po prostu przez wszystkie bramki we wszystkich autobusach po prostu kartą, normalnie banką, bankową kartą przykładać do czytników i to tam do jakiejś kwoty się dziennie nalicza, a później już nie nalicza nic. No, także, ale jest piękna pamiątka. Schowam. No i słuchajcie, jak e, mówiłam, tak mam weekend pracujący, jest sobota. Chłopaki na dole oglądają sobie bajkę, a ja przyszywam renifery. I słuchajcie, wiecie, ile takiego renifera się przyszywa? Wczoraj z zegarkiem w ręku, dokładnie dwadzieścia minut przyszywam jednego takiego renifera. A mam ich jeszcze do przyszycia cztery dzisiaj. I to już będzie koniec reniferów na razie. I oto jestem ja. No i co? No bo nie będę wam cały czas renifera pokazywać. I ja wiedziałam, że te renifery się długo przyszywa i że z tymi poduszkami to nie będzie taka łatwa sprawa, choć to się tak wydaje, wiem. Też tak e, bym powiedziała, patrząc na taką poszewkę, czy taką poduszkę, ale e, ja nauczona doświadczeniem z przed dwóch lat, e, kiedy, bo to ja wam w jednym filmie powiedziałam, że w zeszłym roku uszyłam rodzince, ale ja to uszyłam dwa lata temu, kiedy ja byłam jeszcze w Polsce i ja po prostu, wiecie, lata pomyliłam. E, no, więc jak ja szyłam dla rodzinki te y, poszewki z reniferami, to zajęło mi to miesiąc, a było tam paręnaście poduszek. Tak wiecie, dla każdej pary po poduszce było, nie? Na przykład ciocia i wujek dostali jedną poduszkę, nie? Brat ze sw-, mój brat ze swoją żoną też dostali poduszkę, tak moi rodzice i tak wie-, wiecie. No i e, co chciałam jeszcze powiedzieć, że, mm, że nie pamiętam, ale czekajcie, zaraz sobie przypomnę. Nieważne. Widocznie nieważne, jak zapomniałam. No, no i te renifery chciałabym dzisiaj e, już e, skończyć przyszywać. Tak w ogóle to zamierzam dzisiaj skończyć te poszewki w ogóle całe, ponieważ e, mam kolejny projekt świąteczny do zrealizowania, a zaraz go Wam pokażę. No i słuchajcie, tu mam taki materiał, tu mam materiał, Świąteczny, tu mam materiał świąteczny, tu mam materiał świąteczny i tu już mam pocięty. Tutaj był dobry metr materiału, jak nie więcej. I ja te materiały kupiłam za pięć funtów wszystkie razem. pięć funtów kosztowały w charity shopie. To były nowe materiały, ktoś po prostu miał i oddał. I ja to kupiłam. I tak naprawdę któryś z tutaj um, z materiałów był o, naruszony. Tutaj coś było pocięte, widzicie? A tak, to są świeżutkie, nowiutkie materiały. Ja tutaj ten materiał zdekatyzowałam, czyli wiecie, jak się dekatyzuje. Chodzi o to, żeby materiał się nie, nie skurczył u klienta, to się go kurczy wcześniej, przed uszyciem, żeby po prostu on był cały czas mm, dobrze uszyty. Ojejku. Po prostu materiały pewne pod wpływem wody i temperatury się kurczą. Bawełna tak około pięć procent nawet może się skurczyć, ale na przykład są materiały, które dużo więcej się kurczą. No i co? E, no i um, czekajcie, bo mi tu ta lampa za bardzo chyba świeci. Okej. O, e, jestem na tle mojej mapy marzeń. No i e, o co chodzi z tym materiałem, że ja już go pocięłam i chciałabym już uszyć z, niej, e, z tego materiału mm, szoperki i woreczki. W ogóle ten zielony materiał, e, wrócę, e, wrócę tutaj do, do poprzedniego ujęcia. Zobaczcie, ten materiał, ja jak już prasowałam, bo ja się bałam, że to może trochę, wiecie, odpadać, bo to jest taki, widzicie, ten brokacik, ale on jest na tyle wtopiony i jest tak zrobiony, że on, tu się nic nie sypie. Ja ani kropelki nie miałam yy, po tym materiale. Yy, kropelki. Ani jednej drobinki tego tutaj, yy, tego pyłku. Więc to jest naprawdę świetna sprawa, bo to się nie będzie sypać. A wiecie, jak jest z brokatem. No i co? No i ten z laskami, choinkami mam, mam już pocięty i chciałabym już zacząć to zszywać. Tutaj mamy, słuchajcie, Narnię. O, zamkniemy ją. Nie ma. E, no i te materiały kolejne muszę pociąć i przygotować na, na kolejne szoperki i woreczki. No i chciałabym jeszcze mm, rozpocząć produkcję czarnych poduszek z czerwonymi reniferami. I słuchajcie, wymyśliłam jeszcze jeden projekt świąteczny. Czarny, yy, czekajcie, na przykład czarna poduszka, czerwona czaszunia z filcu i naokoło, bo moja maszyna haftuje. I e, chciałabym wyhaftować tak naokoło takie zielone choineczki. Kupiłam też takie pomponiki kolorowe mm, w kolorach świątecznych, że zrobiłabym nad tą czaszką na przykład tą czapeczkę z pomponikiem, taką mikołajkową, wiecie, nie? No, także wszystko jest y, na razie jeszcze tutaj w mojej głowie, natomiast już pomału to będę materializować, no i naprawdę muszę z tym zdążyć, jak najszybciej muszę to zrobić i jeszcze muszę zamówić te wypełnienia do poduszek.
Uff. No, to jest pracujący weekend, ale ja lubię takie pracujące weekendy. Tak, ja się wtedy, wiecie, wyżywam artystycznie, tak jak mówiłam. No, mm, widzicie. Tutaj, tutaj. O, widzicie? Tu poprzypinałam renifery. Tu mam uszytego. Oczywiście tych poduszek jest dużo więcej. Mm. No. Bo... Czekajcie. Wiecie co? Bo tutaj już są uszyte. Tylko y, jeszcze jak jest podusia... Czekaj, to jest to, nie? Znowu muszę zmienić ten. Pokażę. Jak ja mam tutaj poduszkę i ona tu będzie zszyta, nie? To tu, żeby ją zapiąć, jak już ta, to wypełnienie będzie, to ja tutaj po, poprzyszywam yy, tu i tu będzie wstążeczka. Tu pod spod... Patrzcie. Ach, o. Tu będzie wstążeczka, tu będzie wstążeczka. Tu będzie wstążeczka i tu będzie wstążeczka i będzie na takie dwie wstążeczki ładnie zawiązywane. Także będą zapinane, zawiązywane na wstążeczki. Tu już są, tak jak mówię, z reniferami i one tutaj czekają sobie na, na swój czas. Wiecie, że jeszcze nie zaczęłam w ogóle sprawdzać tego, miałam to prać, ale jeszcze się za to nie wzięłam, bo, no bo przyszły te pomysły świąteczne. Tutaj też mam jakiś już asortyment. Ach, wiem co to jest. Tutaj muszę jeszcze te zaciągaczki po prostu dołożyć do niektórych. Ale to do niektórych i sznureczki. I tutaj to samo w tych niebieskich woreczkach. To jest mój taki kosz na y, bieżące <laughs> sprawy. No, dużo tych bieżących spraw. Dobra, biorę się za robotę. Dobra, nie mogę patrzeć już na renifery. Żadne renifery. Ale skończyłam je naszywać. Dzięki, że byliście ze mną. <laughs> Ojej, co za, co za yy, podziękowania. No tak, dzięki, że byliście ze mną. Także bierzemy się do roboty i lecimy z tym dalej.